Cześć, tu Magdalena Wit-Wesołowska, psycholog transportu. Witajcie pourlopowo. Dzisiaj kontynuujemy temat rozpraszaczy za kierownicą. W tej części przyjrzymy się bliżej temu, jak działają dystraktory słuchowe i wzrokowe i jakie mają konsekwencje dla kierowcy. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Istnieje teoria wielu zasobów Wickensa, zgodnie z którą kierowca odbierający informacje z dwóch lub więcej źródeł nie pogorszy swojego działania pod warunkiem, że te informacje są tej samej modalności. Innymi słowy, nie mieszamy kanałów. Albo słuchamy, albo patrzymy. Jeśli próbujemy to robić jednocześnie, to nasza efektywność spada. Przyjrzyjmy się bliżej teorii zwanej Dual Multitask Interference. Obejmuje ona trzy główne podteorie. Pierwsza, podział możliwości. Gdy jest więcej niż jedno zadanie, to dzielimy zasoby na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dwa. Jednozadaniowość. Jednoczesne przetwarzanie może obejmować jedynie tożsame znaczeniowo sygnały, bo istnieje bardzo duże ryzyko znacznej degradacji przetwarzania, czyli jedno zadanie sto procent, a drugie zero. Trzecia jest taka subteoria to przewężenie, czyli równoległość nie zachodzi i dochodzi do pogorszenia jednego z zadań, czyli na przykład osiemdziesiąt procent versus dwadzieścia procent. Wszystkie teorie mają jedną wspólną cechę. Zakładają, że nasze możliwości są ograniczone. Gdy wykonujemy dwa zadania naraz, dzielimy uwagę, dzielimy zasoby. A to oznacza spadek jakości przetwarzania danych, opóźnioną reakcję, a czasem niebezpieczne błędy. Badania przeprowadzone na kierowcach autobusów w Australii wykazały, że o wiele większe ryzyko błędu przy zmianie pasa wiąże się z dystraktorami słuchowymi niż wzrokowymi. I to nie wszystko. Dane pokazują, że rozmowa przez telefon, nawet przez zestaw głośnomówiący, czterokrotnie zwiększa nam ryzyko wypadku. Dlaczego? Bo problemem nie są ręce, problemem jest nasz umysł. To nie manualne, ale tak naprawdę pewnego rodzaju poznawcze ograniczenia zaburzają naszą uwagę. A co z pasażerami? Czy to też jest dystraktor? Badania są tu troszeczkę mniej jednoznaczne. Symulacje pokazały, że rozmowa z pasażerem nie zaburza jazdy tak mocno jak rozmowa przez telefon. Ale Gdy pasażer jest taki bardziej reaktywny, czyli wtrąca się, komentuje, krytykuje, no to to wpływa negatywnie na emocje i na koncentrację kierowcy. Szczególnie niebezpieczne są interakcje między młodymi pasażerami a młodymi kierowcami. W Wielkiej Brytanii szacuje się, że aż sześćdziesiąt sześć procent wypadków z udziałem młodych kierowców mogło być skutkiem właśnie nacisków ze strony rówieśników. Kolejny dystraktor? Radio. Czasem działa jak biały szum, pomaga nam po prostu utrzymać uwagę podczas takiej monotonnej jazdy. Ale jeśli słuchamy głośno, śpiewamy, gestykulujemy, zaczynamy się emocjonować, no to i ryzyko rośnie. Co ciekawe, nie tylko hałas ma znaczenie, ale też treść. Badania z Japonii i Szwecji jasno pokazują, że wzrokowe dystraktory, na przykład jazda po krętej drodze, pogarszają percepcję. No a dystraktory słuchowe? Dystraktory słuchowe wydłużają czas fiksacji wzrokowej i zwiększają ich liczbę, co oznacza, że nasz wzrok nie skupia się tam, gdzie powinien. Co więcej, w warunkach takiej rzeczywistej jazdy obciążenie poznawcze i wzrokowe jest znacznie większe niż w laboratorium czy symulatorze. Jednoczesne słuchanie i obserwowanie otoczenia to jest ogromne wyzwanie dla naszego umysłu, dla umysłu kierowcy. Im bardziej złożone bodźce słuchowe, tym większy spadek uwagi wzrokowej. Podsumowując, możemy wysnuć kilka wniosków. Kierowcy trudno podzielić swoją uwagę przestrzenną pomiędzy różne lokalizacje, to znaczy przy próbie słuchania i jednocześnie utrzymywania uwagi wzrokowej. Im bardziej wymagające są zadania słuchowe, na przykład konwersacja, tym większa utrata zasobów uwagi potrzebnych do prowadzenia samochodu. Mimo że często sugeruje się, iż używanie telefonu komórkowego podczas prowadzenia pojazdu może powodować wypadki, to niebezpieczne mogą być też właśnie rozmowa z pasażerem lub też słuchanie radia, czy na przykład audiobooków. Poważnym dystraktorem dla kierowcy dekoncentrującym jego uwagę wzrokową są różnego typu banery z reklamami. Badania przeprowadzone w dwa tysiące dziewiątym roku w Stanach Zjednoczonych nad zachowaniem kierowców przejeżdżających obok cyfrowych billboardów wykazały, że, uwaga, oko ludzkie jest tak zbudowane, że automatycznie zwraca się w kierunku najjaśniejszego punktu obrazu oraz podąża za ruchem. Jednocześnie zjawisko to jest automatyczne i tak naprawdę trudne do powstrzymania.
Oderwanie wzroku od zadań kierowcy na drodze na czas dłuższy niż jeden przecinek sześć sekundy powoduje zwiększenie liczby niebezpiecznych zdarzeń drogowych. Cyfrowe ekrany reklamowe mogą przykuć wzrok na znacznie dłużej niż jeden przecinek sześć sekundy, a czas ten jest często znacznie większy w przypadku reklam takich dynamicznych. Ten czas jest też dłuższy niż w przypadku reklam statycznych. Kolejnym wartym zauważenia czynnikiem rozpraszającym są po prostu specyficzne oklejenia pojazdów, naczep lub innych części, e, pojazdów. Kierowca wpatruje się w grafikę, którą oklejony jest przejeżdżający obok pojazd, rozprasza się, przenosi uwagę, którą powinien kierować na drogę. Jak widzicie, istnieje wiele dystraktorów odwracających skutecznie uwagę kierowcy. Co jeszcze według Was rozprasza kierowców za kierownicą? Dajcie znać w komentarzach. Będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę. Tyle na dziś ode mnie. Do usłyszenia, do zobaczenia.